Z jego uczniów możemy odpowiedzieć tak, jestem jego uczniem. Jeśli chcesz mnie aresztować, proszę bardzo. Jeśli chcesz zadać mi ból, możesz to uczynić, bo mój mistrz da mi siłę w cierpieniu. Po wysłuchaniu wyroku Rady Najwyższej, Jezus został doprowadzony do twierdza Antonia. Zamek ten graniczył z północno-zachodnim narożnikiem świątyni. Z jego okien można było obserwować wszystko, co działo się na placu świątynnym, który często był miejscem zamieszek. Oczywiście twierdza Antonia już nie istnieje, ale stoją właśnie w miejscu, na którym się znajdowała. Stąd rozciąga się widok na plac świątynny. Przeczytamy kolejny werset Ewangelii. Prowadzili więc Jezusa od Kajfasza do pretorium, a było rano. Oni jednak nie weszli do twierdzy, aby się nie skalać i by móc spożyć wieczerzę paschalną. Żydzi nie chcieli wejść do budynku pogańskiego, aby się nie skalać i powstała dziwna sytuacja. Oskarżyciele stali na zewnątrz budynku, odmawiając wejścia, natomiast oskarżony, czyli Pan Jezus wraz z sędzią, przebywali w środku. W związku z tym Piłat, chcąc rozmawiać z obiema stronami sprawy, musiał ciągle wchodzić i wychodzić z budynku. Przeczytajmy fragment rozmowy Piłata z Żydami. Wtedy wyszedł do nich Piłat i rzekł, jaką skargę wnosicie przeciwko temu człowiekowi. Odpowiedzieli mu mówiąc, gdyby ten człowiek nie był złoczyńcą, nie wydalibyśmy go tobie. Dziwna odpowiedź, prawda? Wyobraźcie sobie, że stawiacie kogoś przed sądem. Sędzia pyta, jak brzmi oskarżenie. A wy odpowiadacie, jeśli by ten człowiek nie był złoczyńcą, nikt by go tu nie przyprowadził. To jest odpowiedź bezsensowna i na pewno nie zadowoliłaby żadnego sędziego. Powstaje pytanie, dlaczego Żydzi odpowiedzieli sędziemu w tak dziwny sposób? Może dlatego, iż uważają tę sprawę za oczywistą? A dlaczego Piłat się waha wydać wyrok na Jezusa? Zarówno Żydom, jak i Rzymianom. Zależało na tym, żeby wyrok w sprawie Jezusa został wydany i wykonany możliwie szybko i bez rozgłosu, ze względu na możliwość zamieszek. Byłoby to niebezpieczne, bo w ten sam dzień wieczorem Izrael obchodził święto Paschy i w związku z tym Jerozolima była dosłownie zatłoczona. Piłat, ujrzawszy Pana Jezusa, reaguje Inaczej niż spodziewali się Żydzi. Dlaczego? Może ze względu na swoją żonę, która słyszała o Jezusie i była przekonana o jego niewinności. Jak wiemy z dalszego tekstu, Piłat robił co mógł, aby uwolnić pana Jezusa. Dlatego powiedział Żydom. I rzekł im Piłat, weźcie go i osądźcie go według waszego prawa. Rzekli mu Żydzi, nam nie wolno nikogo zabijać. Piłat zapytał, jakie oskarżenie wnosicie przeciw temu człowiekowi? Oni odpowiedzieli, on podburza ludzi, nazywa się Mesjaszem i Królem. Gdy Piłat to usłyszał, wszedł z powrotem do budynku. Wtedy znowu wszedł Piłat do zamku i zawołał Jezusa, mówiąc do niego: Czy ty jesteś królem żydowskim? Odpowiedział Jezus. Czy sam od siebie to mówisz? Czy inni powiedzieli ci o mnie? Odpowiedział Piłat. Czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Co uczyniłeś? Odpowiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby z tego świata było królestwo moje, słudzy moi walczyliby, abym nie był wydany Żydom, bo właśnie królestwo moje nie jest stąd. Rzekł mu tedy Piłat: A więc jesteś królem. Odpowiedział mu Jezus: Sam mówisz, że jestem królem. Ja się narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto z prawdy jest, Sucha, głosu mego. Duidelijk appel op het geweten van Pilatus. Pilatus, ieder die uit de waarheid is, hoort naar mijn stem. Rzekł do niego Piłat, co to jest prawda? A to rzekłszy, wyszedł znowu do Żydów i powiedział do nich: Ja w nim żadnej winy nie znajduję. Później jeszcze dwukrotnie wyrażał swoje przekonanie o niewinności Jezusa i zgodnie z rzymskim prawem powinien był go zwolnić. A jednak pozwolił go ukrzyżować. Dlaczego? Ponieważ bał się o swoją pozycję. Czy ludzie nie postępują dziś podobnie? Chcą wybrać Jezusa, ale jednak mają obawy. Na przykład, no dobrze, ale co powiedzą rodzice? Albo, jak zareaguje mąż? Hmm, mogę przecież stracić przyjaciół? Jeżeli będę tak radykalny w swych poglądach, mogę stracić pracę. Oto, dlaczego tak wielu chciałby pójść za Jezusem, ale nie mogą się pogodzić z konsekwencjami takiej decyzji. A Jezus powiedział, jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. To jest jedyny warunek dla tych, którzy chcą zostać Jego uczniami. Kiedy Piłat, chcąc uwolnić Jezusa, powiedział, że nie znajduje w nim żadnej winy, coś nagle przyszło mu do głowy. Powiedział: Lecz utarł się u was zwyczaj, aby wam wypuszczać na paschę jednego więźnia. Chcecie więc, abym wam wypuścił króla żydowskiego? W momencie, gdy Żydzi zastanawiają się, co odpowiedzieć, Piłat otrzymuje od swojej żony wiadomość tej treści. Nie wdawaj się z tym sprawiedliwym, bo dzisiaj we śnie przez niego wiele wycierpiałam. Wydaje się, że musiała wcześniej rozmawiać z mężem na temat Jezusa. Teraz, zaniepokojona swoim snem, wysyła Piłatowi notatkę. Ale jest już za późno. Teraz wszystko zależy od odpowiedzi Żydów na pytanie, kogo należy uwolnić w związku ze świętem Paschy. Tłum krzyczy. Nie chcemy Jezusa, lecz uwolni nam Barabasza. Piłat próbuje ratować sytuację i pyta, co mam zrobić z tym, który nazywany jest królem żydowskim? Lud woła, ukrzyżuj go! Ukrzyżuj go! Piłat próbuje po raz ostatni, krzyczy, ale ja nie znajduję w nim żadnej winy. Żydzi są jednak zdecydowani, żądają ukrzyżowania. Jezusa. Tak kończy się ten rozdział Ewangelii, i myślę, że dla wielu osób jest on podstawą do stwierdzenia. Widzicie, to Żydzi go ukrzyżowali. Słyszałem to już wiele razy. Chciałbym powiedzieć na ten temat kilka słów od siebie. Czy zdajemy sobie sprawę, że Jezus Chrystus, nasz zbawiciel, był Żydem? Czy pamiętamy o tym, że jego uczniowie, którzy przynieśli nam Ewangelię, też byli Żydami? Ostatnie, najważniejsze pytanie. Czy jesteście świadomi tego, że każdy człowiek, który nie akceptuje pana Jezusa jako Boga wcielonego w swoim życiu, w rzeczywistości przyłącza się do tłumu wołającego: ukrzyżuj go! Ukrzyżuj go!